S Y jak bytom prawie.
No, bo to by to.
Siema, witam wszystkich.
Ja sklepie
Dzisiaj tak po drodze.
Ale to, to jest taki nie, że tu chyba nie znajdziesz tej muszelki, jakby jakaś była, wiesz?
No chyba nie.
Ale popatrzeć można, może.
A no można. Takie coś tu się nam trafiło.
Fajnie było, jakby wziął taki kamyk trafił, nie?
No.
A w nim taka muszla odbita.
Tak jest.
Ale jaki on jest miękki.
To wapień, tak jest chyba.
No chyba tak, bo klupłem i on się rozleciał.
No. Taka ciekawostka. Znowu dla kolegi Paleostone.
Fajnie to wygląda tutaj.
Patrz Paleo, super to wygląda, nie?
No.
Jesteśmy w miejscowości Lelów. Za Lelowem praktycznie, o.
Nie, to jest lelu. Nie, to jest bia...
Lelów, tak?
Nie, to jest biała... Biała sośna.
No, biała coś tam właśnie.
No. <laughs>
<laughs> Biała coś tam. Kurczę, tak oby do brania kostki porobione, nie?
No.
Wyciągać i brać.
Ale wiesz, to będzie, nie wiem jak, jak z trwałością tego, wiesz?
A.
Jak, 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 to, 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 to chyba wietrzeje, nie?
Chyba tak. Wy, ale wypukuje się, nie?
I wypłukuje się.
Wapień się wypukuje. No to taka ciekawostka z terenu. Jak zawsze pokazuję. To na razie tyle. Z tego miejsca my jadymy dalej. Z kolegą. Na razie pozdrowionka dla moich wszystkich oglądaczy i subskrybentów. Trzymaj się, trzymajcie się zdrowo. Siema.